Even an angel can end up falling. Don't you cry because you're crawling. Start again. It's a beautiful morning for satellites.
O, kolejna zima. Kolejny atak zimy w tym roku. Dobra. Tak się nagram. Cześć, siemano, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj taki można powiedzieć z działki. Mamy dzisiaj dwudziestego drugiego stycznia. Niedziela, ale coś trzeba porobić. Uznałem, że wczoraj nie zdążyłem, to zrobię to dzisiaj. E, można powiedzieć taki warsztatowy vlog. A z czego? To już wam nakreślę temat. I jak, jakby to powiedzieć, temat będzie dotyczył opryskiwacza. Jak wiecie, znaczy może inaczej. Zakupiłem sobie yy, jakoś, nie wiem, na początku chyba listopada i do tego czasu leżały. Yy, lance sobie będziemy przedłużać dzisiaj. To są oryginalne kwazarowskie. Jak widzicie, kwazar tutaj. Takie właśnie miałem tutaj e, dorobione i po prostu za chwilę się będę bawił, żeby e, jak najlepiej efekt pryskania wyglądał. Tak jak ja sobie to życzyłem od zawsze. Gdzieś tam chodziło głównie o tą całą belkę tutaj, jak widzicie. No może nie tutaj, e, po prostu wam za chwilę pokażę, bo nie mogę się wysłowić, ale... Dobra, słuchajcie, mam już rozłożoną pierwszą lancę, co miałem przy tym opryskiwaczu. I zostało mi tutaj, zobaczcie, coś tam łączone było. To niestety chyba ciekło. Chyba. Już nie jestem pewien, <laughs> czy to ciekło, czy nie. Najlepsze jest to, że mam taki trójnik i to mi się przyda, bo z tego mojego trójnika już też niestety tu leci. Już dłuższy czas. Zawsze coś tam leciało, sterownik. Ten mój robiony trzyma cały czas, słuchajcie. O, proszę bardzo. Także mam chwilę czasu, to się mogę pobawić. A, że jeszcze troszeczkę mam do przygotowań na wiosnę, żeby to miało ręce i nogi czasu, to sobie skorzystam z niedzieli. A co mi?
Rano byłem w kościele, także na spokojnie. No i jakaś żywa tu się wpierdoliła mnie. A co ty tu chcesz? Dobra, muszę sobie podświecić, bo muszę wam pokazać ten trójnik. Ten mój. Co miałem oryginalnie od niego. Ale nie wiem, czy go znajdę. Dobra, słuchajcie, mam tutaj ten trójnik, co tu był oryginalny. I zobaczcie. O, tam jest spieprzona gumka. Nie wiem, spróbuję to jakoś tutaj wyciągnąć, ale to pewno nie pójdzie. Także mogę iść w tyłek, za przeproszeniem. Ale dobra. Mniejsza z tym, jak nie chcesz iść, to mówi się trudno. Jakoś tam będę musiał to uszczelnić pewno na sezonie. Więc zakładamy ten. I po prostu będziemy dokładać rurki, lance z tego. No i zobaczcie, pięknie. Teraz gum, nakrętka, gumeczka. Bez gumki to nie jest jazda. O, zobaczcie, jak to pięknie idzie. Teraz to pójdzie pryskanie. I tu zrobimy zakończenie. Z tego co widzę, gumeczka gdzie chciał się uciec. Dobra. Nakrętka. Elegancko. Gumeczka. O. I zobaczcie. Teraz to pójdzie pryskanko. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem jest. Tu by się jeszcze jedno przydało, z tego co widzę. Taki trójnik, ale już go nie mam. Więc no mniejsza z tym. No i zakładamy, tylko teraz kolory się nie będą zmieniać. Tu jest nowe, tu takie starsze. No i tu, zobaczcie, wyblakłe. Także zaraz będę musiał pozmieniać te lance tutaj, <laughs> żeby to jakoś wyglądało fajnie. No także działam tu jeszcze, dokładam sobie. Także taka szybka robota dziś. No i teraz to wygląda pięknie. Teraz tak to mogę pryskać. Oczywiście nie włączam, bo jakiś tam mróz może być i no niestety. Tak więc tak to wygląda. O.
No, taka to, że tak powiem, trzeba sobie poszaleć, od tego jest zima, nie? Kurde, ale powiem wam, szukam sobie jeszcze jednego kłada, ale już, żebym miał homologację i no i przede wszystkim dwieście pięćdziesiąt. Teraz nie wiem, czy wziąć dwieście pięćdziesiąt oryginalną Bejsana już z homologacją, czy kupić sobie takiego jeszcze jednego Hummera dwieście pięćdziesiąt, a tego sprzedać i wymienić na dwieście pięćdziesiąt Bejsana. Ale to już tam myślę w sezonie jakoś. No. Ale powiem wam, gdybym miał go teraz sprzedać, to bym się popłakał, bo zobaczcie, no bym już nie poszalał, nie? A tak jeszcze mogę poszaleć. Także no tak to wygląda, zima jest. Zobaczcie ile obuwnika. Wszędzie zima, ale ciągnie. Dobra. Ja wam dziękuję za tego vloga i słyszymy się w kolejnym, co? Trzymajcie się, cześć.